Nami pierwszy indywidualny konkurs Pucharu Świata w Wiśle Malince, a w zawodach wystąpi siedmiu biało-czerwonych, w tym zwycięzca tegorocznego turnieju czterech skoczni Kamil Stoch. Przez kwalifikacje do pierwszego indywidualnego konkursu w Wiśle przebrnęli Dawid Kubacki, Stefan Hula, Jan Ziobro i Aleksander Zniszczoł. Ze względu na wysoką pozycję w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata udział w zawodach zagwarantowany mieli Kamil Stoch, Piotr Żyła i Maciej Kot. Obiekt w Wiśle nie należy do najłatwiejszych, zgodnie podkreślają zawodnicy.
Jeżeli wyjdzie się daleko, daleko, wysoko nad, nad bulę, nad górny, górną część zeskoku, to potem jest dużo łatwiej, e, łatwiej odlecieć na, na dół, bo, bo jest taki, ta skocznia jest w takim dołku, gdzie to powietrze na dole myślę, że jest takie bardziej gęste i tutaj często idą właśnie podmuchy do góry.
Plany skoczkom mógł pokrzyżować wiatr. Jego porywy miały sięgać nawet piętnaście metrów na sekundę. Złe prognozy nie sprawdziły się, a kwalifikacje mimo kilku krótkich przerw udało się przeprowadzić sprawnie. Warunki były stabilne, ocenia drugi zawodnik turnieju czterech skoczni Piotr Żyła.
Jak były momenty, że było więcej, no to po prostu zawodnicy nie jechali, także, także można powiedzieć, że faj, jak na to, że co miało być, to było w miarę równo.
Najlepiej z Polaków zaprezentował się Dawid Kubacki, któremu skok o długości sto trzydzieści trzy i pół metra dał czwartą pozycję.
Koncentracja nie jest, jest na każdym skoku indywidualnie i tutaj nie ma wybiegania w przyszłość, nie ma myślenia o tym, jaki to jest konkurs, o co to jest konkurs, tylko mam swoje zadania do wykonania, które z trenerem gdzieś tam wypracowałem. Wiem, co mam zrobić, żeby ten skok był dobry i po prostu na tym się koncentruję, nad niczym innym.
Celem w bieżącym sezonie są Mistrzostwa Świata w Lahti. Tam biało-czerwoni chcą pokazać swoją najlepszą dyspozycję.
Będąc na skoczni, koncentruję się na każdym skoku osobno. Jednak cały czas w głowie są Mistrzostwa Świata w Lahti, ale objawia się to tym, że na przykład idąc na trening na siłowni realizujemy już plan pod kątem Mistrzostw Świata w Lahti, czyli czasami idąc na skocznię mamy troszkę przemęczone nogi, ale wiemy, że robimy to po to, żeby ta najlepsza forma nie była dziś czy jutro, tylko była na luty na Mistrzostwa Świata.
Dobra forma biało-czerwonych w tym sezonie to efekt doskonałej pracy wykonanej na co dzień przez trenera reprezentacji Stefana Horngachera, przekonuje dyrektor kadr Adam Małysz.
Stefan to jest trener, który ma się przede wszystkim zająć A-kadrą i on pomaga bardzo w B-kadrze i w juniorach i, i to, to widać, ale na pewno poszczególni trenerzy muszą dużo więcej współpracować. Zaczynamy pracować nad tym, żeby to był jeden system szkoleniowy, żeby wszystko to, co Stefan wprowadził czy przyniósł gdzieś tam z Niemiec czy z Austrii, żeby funkcjonowało.
Pozytywnie o współpracy z trenerami kadry A i B, Stefanem Horngacherem i Robertem Mateją wypowiada się również Jan Ziobro, który we wczorajszych kwalifikacjach zajął siódme miejsce.
Są to szkoleniowcy z najwyższej półki, tak? Czy Robert, Stefan, także tutaj ani jednemu, ani drugiemu nie ma, nie ma nic do zarzucenia.
Dzisiejszy konkurs indywidualny rozpocznie się o godzinie szesnastej. Dobry wynik w sobotnich zawodach może dać Kamilowi Stochowi prowadzenie w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.